Cześć, witajcie przyjaciele. Dzisiaj jesteśmy nad wodą, nad jeziorem. Jest bardzo ciepło, jest sobota. Chcemy sobie trochę odpocząć. Przy okazji zabrałem sprzęt do poszukiwań. Chciałem powiedzieć do nurkowania, bo przed chwilą mnie pytał pan, czy ja nurkuję. No akurat na szczęście nie nurkuję. Na szczęście, bo akurat nie mogę, zdrowie nie pozwala. Także przyjechaliśmy sobie tutaj trochę odpocząć. Przy okazji może się coś znajdzie, może nie. Nie sądzę, żebym coś tu znalazł, no bo to jest zbyt oczywiste miejsce, ale zdarza się, że i w takich się znajduje. Dzisiaj jest ze mną Ola. Dobra, nie ma co ględzić. Zabieram się do roboty. No w tym miejscu niestety totalna skucha. Nie będę wam nawet pokazywał tych dwóch czy trzech kapsli, które wykopałem, bo nie ma sensu. Postanowiliśmy podjechać na jakieś inne jezioro. Jest tu w pobliżu ich kilka, więc może na innym kąpielisku. No tutaj oprócz tego, że można się fajnie pokąpać, woda jest ciepluśka, totalne zero. Kamperek sobie stoi. Całkiem fajnie. Nie wiem, czy tam nie za ciepło mają, aczkolwiek pod drzewami stoją, no ale na słońcu tam raczej cienia to zbytnio nie ma. Nasza Dacia też na słońcu, żeśmy otworzyli ją trochę, żeby się przewietrzyła, bo się zaraz tam ugotujemy. Dobra, zmieniamy miejsce, jedziemy dalej. No i teraz dotarliśmy do drugiego jeziorka. Trochę mniejsze niż to poprzednie, ale bardziej można powiedzieć obiecujące. Dalej jest ciepło, woda ciepła, Ola?
Bardzo ciepło.
No tu coś jest.
Grosik.
Jeden grosik na szczęście. Na szczęście, że mi diabli nie wzięli. Dobra, mam pierwsze znalezisko. Z jednej strony tutaj jest napis zakaz połowu ryb, a z drugiej o, proszę bardzo, ołów wędkarski. Co ty mówisz?
Grosza przecież wcześniej znalazł.
No i grosik, a no tak, no to już drugie znalezisko.
I pan tak oczyszcza?
Trafiły się jakieś niezwykłe znaleziska?
No jak są kapsle, to zabieram, nie? Żeby czyściej było. Jak coś fajnego się znajdzie, to na plus, ale na razie szczęścia nie było.
Tam zgubiłyśmy zegarek.
Poważnie?
<laughs> Naprawdę.
No to ale dawno?
Dawno to znaczy, słucham?
Na Boże Ciało. Na Boże Ciało.
To znaczy powiem tak,
Pod pomostem, tak.
jeżeli tam nikogo nie było, to się znajdzie. Jeżeli nie było poszukiwacza, to się znajdzie.
Dobra. Ojejku, jaka atrakcja, że pan tutaj znajdzie.
No to idziemy poszukać. No to co tam? Jak jest sprzęt, to trzeba korzystać. Tam jest pewnie dosyć głęboko, to raczej tak go nie widać, nie? Z góry, żeby...
Nie widać.
No. A chociaż wiadomo z której strony pomostu? Czy...
Tak. Tak centralnie pod pomostem, ponieważ zegarek był położony na ręczniku i
O, no to okej.
Na pomoście.
wiatr powiał i po zegarku, nie?
No, no. Jakiś kolor? Czarny, czerwony?
Czarny, czarny.
Czarny.
Czarny. Nie pomost.
To może leży, to może go ktoś nie zauważy.
Pamiętacie, jak zginął zegarek Agi?
Boże nie, ja to pamiętam.
I ten zegarek spadł stąd.
Ale fajnie.
Mhm.
I on był gdzieś tutaj, tak bardziej...
No to będziemy szukać.
Tutaj tak bardziej tam, tak bardziej za drugą częścią pomostu.
Mhm. Ale tam już się bardzo głęboko robi, tu już tak, tu już nie wejdę, nie?
Tam jest już potem spadek.
Tak, mocny spad jest.
Jeszcze.
W poszukiwaniu zegarka, zamiast zegarka mam co? Stainless steel. USA. O kurczę. Amerykańska łyżka. USA. Tyle doczytałem. Ciekawa. No niestety z poszukiwań zegarka chyba nic nie wyjdzie. Za głęboko się tutaj zapadam. Żeby była pianka, to by grało. A tam już za głęboko, wiesz, tam już nie da rady. Zapadam się, zaraz bym wody nabrał i tyle.
Tego przemieści się to dalej.
Znaczy tam jest ta możliwość, że wiesz co, tam jest mocny spad i się to mogło sturlać jeszcze bardziej, wiesz.
Coś pan jeszcze znalazł?
Nie, mówię tylko tą łyżkę i 20 groszy. Nic więcej. Tylko że łyżka jakaś ciekawa, taka amerykańska. Całe znaleziska. A to 10 groszy. No to znalazłem te dwie tam rzeczy, a to...
Ale rzeczywiście, słuchajcie, dziewczyny, łyżka amerykańska. Krój ma ładny.
Ja takiej nie widziałem. Jeszcze tam ja miałem kiedyś jakieś rosyjskie, ukraińskie, też inny krój niż nasze, a ta to już w ogóle.
Druga wojna światowa.
Nie, nie, to nie sądzę, to już by nie dało rady. No i na koniec nagroda pocieszenia 50 groszy. Cienko, cienko. Woda fajna, ciepluśko, wszystko jak potrzeba. Gorzej z fantami.
Takie tym razem znalezisko. Jeden klucz wyciągnąłem, jeszcze drugi tu słyszę na dnie. Tamten jest w trochę lepszym stanie, bo wiem, że jest w lepszym stanie, bo mi się odpiął i spadł z kółeczka. I zaraz zobaczycie, jak wygląda. Chyba go mam. Nie wiem. Czy nie? Jest. O. Kółeczko się urwało i tamten się odpiął. A jakiś kawałek ołowiu wędkarskiego. Będzie na pas dla Janka. Zbieram. Oglądajcie, Janek żyj z pasji. Wow, co to? <laughs> Kurczę, następny PRL-ek. Tym razem nowotko. Da się odczytać rocznik? 74. Dobra. Jakieś tam znalezisko jest. Co to jest w ogóle? A, następna część chyba od tej harmoniki czy coś. Nie, to w ogóle jeszcze jakieś inne. Coś od elektroniki chyba. Nie wiem. Zobaczymy, co to za ciekawostka będzie tym razem. Znowu jakiś polmosik. Tak czy nie? Nie. Maść na ból hemoroidów. No i zobaczcie, takie piękne jezioro. Ola, co na to powiesz?
Masakra.
I taki syf ktoś tu zrobił. To jest naprawdę, powiem wam, że dookoła jeziora jest całkiem fajnie, czyściutko, nie ma ani jednego śmiecia, a tu jakiś idiota albo idioci sobie pochlali i o, zostawili całą paczkę paluszków, wodę mineralną, no oczywiście wiadomo, kapsle. Zaraz zobaczymy, czy czegoś jeszcze tu nie zgubili. Pełno puszek w krzakach leży. Kapsle, o. Jest kapsel konkursowy, więc sobie zabiorę. Ja, tu pełno tych kapsli konkursowych jest. O, następny. I jeszcze jeden. Skoro się nachlali, to raczej w konkursie nie brali udziału. I Ola, chodź zobacz. Znajdki na oko. Chodź zobacz, mówię, znajdki na oko.
No proszę.
Można?
Można.
Ładnie biją. A weź te, zbierz te trzy. I zaraz zobaczymy, czy coś tu... Tutaj pokazuję, ale to jakiś kapsel tutaj jest na pewno. Tutaj będzie kapsel, no proszę, 31 groszy.
No widzisz, nie mamy tego pinpointera. To? A, tu jest. To jest ołów. Tak, ołów. Biorę dla Janka na pas. On zbiera ołów teraz, bo będzie miał pas do nurkowania.
No proszę.
O, proszę bardzo. Następna kasa na oko.
Kolejne.
No.
20.
Co takie słabo, wydali, widzisz, wydali kasę na żarcie i picie i zostały im tylko grosze.
Patrz, ile jest w tym naklejek.
Czego? Jezu.
Naklejek w wodzie.
No faktycznie, kapitany Jacki się utopiły. Ciekawe, gdzie butelki są od tych naklejek.
Czekaj pewnie.
Tragedia. Co ja to chociaż na brzeg wystawię, bo już ten się w wodzie przynajmniej. Harde Jack. Nie harde, tylko hard made. O, przynajmniej w wodzie nie będą. Jest blaszka. Blaszka wędkarska, ale jakaś taka bardzo stara. Skoro były pieniądze z PRL-u, to pewnie i blaszki z PRL-u. O, tu jeszcze jest jeden żółty. Wspieraj i wygrywaj. Może w końcu coś wygram. O, tu jeszcze dwa. Kurczę. Bierzemy. Obym wygrał w nagrodę, że to pozbierałem.
Myślisz, że to zjedzą?
Nie wiem, zobaczymy. Już zaczęły się tu kręcić, bo je obserwuję właśnie. Płoteczki, jakieś krąpiki małe. No zobaczymy. Teraz jak nie zjedzą, to im znaczy, że nie smakuje, ale raczej pewnie zjedzą. Zobacz, ile ich tu jest, nie? Widzisz tu? O, już zaczęło się.
Na koniec jeszcze małe podsumowanie tego, co udało nam się znaleźć. Za dużo tego nie ma. Trochę śmieci, trochę jakieś PRL-ki wpadły. Tak wygląda nasze dzisiaj biedne poszukiwanie. I tak wyglądają jego fanty. Tutaj mamy 6, 8 tych kapsli konkursowych. 22 zł z PRL-u. 5, 7, 8, 9, 10. No, ponad 10 zł współczesnych. Tu jest jakaś blaszka stara, bardzo stara. Dwie blaszki jakieś takie, które jeszcze za długo w wodzie nie przeleżały. Do tego klucze, troszeczkę ołowiu dla Janka na pas. No i ta amerykańska łyżka, która dla mnie jest najciekawszym dzisiaj znaleziskiem. Generalnie, o, jak widzicie za mną piękne jeziorko. Super jest naprawdę miejsce. Oprócz tego jednego oczywiście tam, gdzie naśmiecili nasi poprzednicy. Część żeśmy tych rzeczy posprzątali, ale nie wszystko. No część została niestety, bo już nie mieliśmy nawet w co tego pozbierać. No ale taki jest obraz współczesnych naszych kąpielisk. Nie ma na co narzekać. Generalnie oprócz tego jednego miejsca i tak nie było najgorzej. Tak, Ola jeszcze ryby karmi chipsami. No, będą miały na pewno nadwagę przez to. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, przyjaciele. Do następnego. Cześć!